John F.
John F.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Karta Antitrust Legislation.
Karta Antitrust Legislation. Antitrust Legislation.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Karta Benefit Concert, czyli koncert dobroczynny, lub też można to interpretować jako koncert charytatywny. Na ilustracji widzimy dwóch mężczyzn, nazwałbym ich duetem rockowym. Prawdopodobnie grają koncert. Litera Z występuje dwukrotnie. Na słuchawce i na pasku od keyboardu. Wydaje mi się, że może to być nazwa tego zespołu. Na pasku od klawisza nazwa jest rozwinięta, lecz w połowie zakryta, więc ciężko odnaleźć całe słowo. Co ciekawe, mężczyzna z lewej strony posiada na szyi przełącznik. Coś na zasadzie włącz i wyłącz. A co jeśli przedstawione osoby to nie ludzie, a roboty i jest to nawiązanie do robotów i sztucznej inteligencji? Włącznik może też symbolizować, że to osoby sterowane przez kogoś. Natomiast na drugim mężczyźnie widnieje symbol serca na prawym poliku, jakby to miała być jakaś manifestacja określonych poglądów. Chociaż myślę jednak, że sens karty bardziej ukazuje sytuacje, w których artyści bądź influencerzy udzielają się charytatywnie, często głównie po to, aby wybielić swój wizerunek i całe zajście są tworzone typowo na pokaz, a sama pomoc jest tylko dodatkiem. Następna karta to Blood, Toil, Tears and Sweat, czyli krew, trud, łzy i pot. Na ilustracji możemy zauważyć mężczyznę z gestem przypominającym przemówienie człowieka pełniącego funkcję premiera Wielkiej Brytanii. A dokładnie jest to podobizna Winstona Churchilla. Churchill był to brytyjski mąż stanu, który pełnił funkcję premiera Wielkiej Brytanii w latach od 1940 do 1945, czyli podczas II wojny światowej. Był również wykształconym żołnierzem, bohaterem wojny burskiej, pisarzem, historykiem i zdobywcą Nagrody Nobla. Churchill również przynależał do masonerii. Ta krótka wstawka ukazuje Winstona, który uścisnął rękę królowej w sposób typowy, w jaki witają się masoni. Tytuł karty jest słynnym wyrażeniem wygłoszonym przez Winstona Churchilla w Izbie Gmin Parlamentu Zjednoczonego Królestwa 13 maja 1940 roku. Było to pierwsze przemówienie od czasu, gdy został premierem. Co ciekawe, 26 kwietnia 2013 roku Bank Anglii ogłosił, że pod portretem Churchilla znajduje się zdanie: Nie mam nic do zaoferowania oprócz krwi, trudu, łez i potu. Miał zdobić nowy banknot 5-funtowy, wydany we wrześniu 2016 roku. Omawiana karta została wyprodukowana w 1995 roku. Jest to zadziwiające, że już wtedy producenci karty potrafili zapowiedzieć, że będą to jednak ważne słowa. Kolejna karta to Contract on America, czyli umowa z Ameryką. Umowa z Ameryką, dokument podpisany 27 września 1994 roku na schodach Kapitolu w Waszyngtonie przez członków mniejszości republikańskiej. Zanim Partia Republikańska przejęła kontrolę nad Kongresem w 1994 roku, umowa z Ameryką określała przepisy, które miały zostać uchwalone przez Izbę Reprezentantów w ciągu pierwszych 100 dni 104 Kongresu 95 i 96 roku. Wśród propozycji znalazły się obniżki podatków, stałe weto w jednej linii, środki mające na celu ograniczenie przestępczości i zapewnienie ulg podatkowych dla klasy średniej oraz poprawki do konstytucji wymagające ograniczeń czasowych i zrównoważonego budżetu. Z wyjątkiem poprawki do konstytucji dotyczącej terminów, wszystkie części kontraktu z Ameryką zostały uchwalone przez Izbę pod przewodnictwem przewodniczącego Izby Gingricha. Na ilustracji widać jakiś list, ale bardziej celowałbym w kontrakt. Jest miejscami wydarty i krwawy. Na środku możemy zauważyć prawdopodobnie zakładkę albo coś, co ją przypomina, w trzech kolorach. Pierwsza moja myśl to barwy Francji. U dołu z lewej strony możemy zauważyć narysowane przebite serce, co może wieszczyć coś bardzo niekorzystnego dla tamtejszego systemu Ameryki. Wyżej możemy zauważyć słowa pisane ręcznie, lecz niestety nie dam rady ich rozczytać. Nieco wyżej możemy ujrzeć datę 14 lutego. W tekście karty możemy znaleźć coś ciekawego. Jeśli za jest przeciwieństwem przeciw, to wtedy co jest przeciwieństwem kongresu? Lub jeśli pro jest przeciwieństwem kon, co jest przeciwieństwem kongresu? Czyli tak jakby progres, czyli rozwój, miał być przeciwieństwem kongresu. Jest to prześmiewczy cytat Willa Rogersa, amerykańskiego aktora. Twórca karty użył tego, aby sprzeciwić się i wyśmiać ową umowę, jednoznacznie insynuując, że nie była ona dobrym pomysłem. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.